Powstała Solidarność w wielkiej wspólnocie, blisko 13-milionowej wspólnocie, tak dużej, że było nieomal pewne, że przeprowadzenie wolnych wyborów wewnątrz tej wspólnoty wyłoni reprezentację wolnego narodu. Ale koledzy z lewicy laickiej uważali, że jest inaczej. Uważali, że to ma być ruch społeczny. A ruch społeczny polega na tym, że wyłania z siebie spontanicznie ludzi. I dlatego, gdy ostatecznie udało nam się przeforsować, że będą przeprowadzone wolne wybory w Solidarności, nasi koledzy, nawet jeden z nich zapisał się do mleczarni w Górze Kalwarii pod Warszawą na 2 tygodnie przed wyborami w Solidarności, żeby móc zostać wybranym, ale niestety pracownicy mleczarni w Górze Kalwarii odrzucili kandydaturę Adama Michnika i nigdy nie został wybrany.